Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Let's go to verse 18 to see what else he's praying for.
Przejdźmy do wersetu 18, aby zobaczyć, o co jeszcze on się modli.
Here the Apostle Paul tells us
Tutaj apostoł Paweł mówi nam:
that I pray that the light of God will illuminate the eyes of your imagination.
modlę się, aby światło Boże oświeciło oczy wyobraźni waszej.
I really like how the Passion says this.
Bardzo podoba mi się sposób, w jaki mówi to przekład The Passion.
Many other translations say that may the eyes of your understanding be enlightened.
Wiele innych tłumaczeń mówi: niech oczy waszego zrozumienia zostaną oświecone.
But the way I understand it from the Greek and also from the context of the whole Bible,
Ale sposób, w jaki rozumiem to z greki, a także z kontekstu całej Biblii,
I think this is better translated.
myślę, że jest to lepiej przetłumaczone tutaj.
And I will explain this to you why.
I wyjaśnię Ci dlaczego.
You know, when the Bible talks about the inner eyes or the eyes of the heart,
Kiedy Biblia mówi o wewnętrznych oczach lub oczach serca,
and if you take everything that the Bible teaches about the heart,
i jeśli weźmiesz pod uwagę wszystko, czego Biblia uczy o sercu,
even go back to the very first mention of the word heart,
nawet cofniesz się do pierwszej wzmianki o słowie serce,
you will find out that heart equals imagination.
przekonasz się, że serce równa się wyobraźni.
The very first mention of the heart, the Bible talks about the imagination of the heart.
Już przy pierwszej wzmiance o sercu Biblia mówi o wyobraźni serca.
So Paul's desire is that their hearts will be enlightened, illuminated, and they have a great godly imagination.
Tak więc pragnieniem Pawła jest, aby ich serca zostały oświecone, rozjaśnione i aby mieli wielką Bożą wyobraźnię.
He says, I pray that the light of God will illuminate the eyes of your imagination.
Mówi: modlę się, aby światło Boże oświeciło oczy waszej wyobraźni.
I think it's really sad that Christians have at large demonized imagination and the world has used it for the wrong purposes.
Myślę, że to naprawdę smutne, że chrześcijanie demonizują wyobraźnię, a świat wykorzystuje ją do niewłaściwych celów.
Many people in the world understand the power of imagination
Wielu ludzi na świecie rozumie moc wyobraźni
and they use it for selfish purposes.
i wykorzystuje ją do samolubnych celów.
We need to learn to use the power of our imagination for godly purposes.
Musimy nauczyć się wykorzystywać moc naszej wyobraźni do boskich celów.
Those of you who've been following me for a while,
Ci z was, którzy śledzą mnie od jakiegoś czasu,
you know how much I've taught that faith has to do with the heart.
wiedzą, jak bardzo nauczałem, że wiara ma związek z sercem,
And of course, heart has to do with imagination.
a serce ma oczywiście związek z wyobraźnią.
I've said things like this many times.
Wiele razy mówiłem coś takiego.
Before you want to see the miracle with your physical eyes, you've got to see them in your heart,
Zanim zobaczysz cuda swoimi fizycznymi oczami, musisz zobaczyć je w swoim sercu,
which is your imagination.
które jest twoją wyobraźnią.
People ask me, so Reinhard, Can I imagine whatever I want to?
Ludzie pytają mnie, Reinhardzie, czy mogę sobie wyobrazić, co tylko chcę?
Or does the Holy Spirit have to lead me into imagination?
Czy też Duch Święty musi prowadzić mnie ku wyobraźni?
I believe yes and no.
Wierzę, że tak i nie.
Let me explain this to you.
Pozwól, że ci to wyjaśnię.
You are not supposed to use your imagination for sinful things or for selfish things,
Nie powinieneś używać swojej wyobraźni do rzeczy grzesznych lub samolubnych,
because selfishness is sin.
ponieważ samolubstwo jest grzechem.
But outside of these God-given boundaries,
Ale poza tymi wyznaczonymi przez Boga granicami,
not only can you use your imagination, but you're supposed to.
nie tylko możesz używać swojej wyobraźni, ale powinieneś to robić.
Let's take John chapter 14 and verse 12, for instance.
Weźmy na przykład Ewangelię Jana, 14 rozdział, werset 12.
Those who believe in me will do greater works than I did.
Ci, którzy we mnie wierzą, będą dokonywać większych dzieł niż ja.
So Jesus said to his disciples, if you can believe, then the works you do will be greater than his.
Jezus powiedział więc do swoich uczniów: jeśli uwierzycie, wasze uczynki będą większe niż moje.
Let me ask you a question.
Pozwól, że zadam ci pytanie.
Did Jesus describe what these greater works looked like?
Czy Jezus opisał, jak wyglądają te większe dzieła?
No.
Nie.
Did Jesus say what is not included in the greater work?
Czy Jezus powiedział, co nie wchodzi w skład tych większych uczynków?
No.
Nie.
I heard some pastor who did not like the gifts of the Spirit say this.
Słyszałem, jak pewien pastor, który nie lubi daru ducha, powiedział coś takiego.
Greater works is salvation. Jesus never meant to say that a Christian can experience miracles.
Większe uczynki to jest zbawienie. Jezus nigdy nie chciał powiedzieć, że chrześcijanin może doświadczać cudów.
We know that this violates Scripture.
Wiemy, że to jest sprzeczne z Pismem Świętym.
So then, who chooses what the greater works look like? You or God?
Kto zatem decyduje o tym, jak wyglądają większe uczynki? Ty czy Bóg?
You.
Ty.
Because it's an open invitation.
Ponieważ jest to otwarte zaproszenie.
So you are supposed to use your imagination and imagine greater works than Jesus did.
Więc powinieneś użyć swojej wyobraźni i wyobrazić sobie większe dzieła niż Jezus.
And then go ahead and glorify God with them.
A następnie iść dalej i chwalić nimi Boga.
And Paul understood that if the eyes of the imagination are not enlightened,
Paweł zrozumiał, że jeśli oczy wyobraźni nie są oświecone,
if you don't see in your heart before you see with your natural eyes,
jeśli nie widzisz w sercu, zanim zobaczysz naturalnymi oczami,
then everything you see with your natural eyes will be very limited.
to wszystko, co widzisz naturalnymi oczami, będzie bardzo ograniczone.
This is something that the church needs to rediscover.
Jest to coś, co Kościół musi odkryć na nowo.
It's really amazing. If you study church history,
To naprawdę zdumiewające, jeśli przestudiujesz historię Kościoła.
you will find out that people who were powerfully used by God, they lived with a very strong imagination.
Dowiesz się, że ludzie, którzy byli potężnie używani przez Boga, żyli z bardzo silną wyobraźnią.
And this was the deep desire of the Apostle Paul,
To było głębokim pragnieniem apostoła Pawła,
that they would know God exactly and precisely,
aby dokładnie i precyzyjnie poznali Boga.
and that their hearts would be constantly alive with godly imagination.
A ich serca były nieustannie ożywione Bożą wyobraźnią.
For a long time, I did not understand it.
Przez długi czas tego nie rozumiałem.
But once I began to understand this,
Ale kiedy zacząłem to rozumieć,
I started to spend a lot of time in my own heart,
zacząłem spędzać dużo czasu w moim własnym sercu,
letting the light of God and the power of God flood my heart with imagination,
pozwalając światłu Bożemu i mocy Bożej zalewać moje serce wyobraźnią,
choosing Bible verses and imagining them in my heart.
wybierając wersety biblijne i wyobrażając je sobie w moim sercu.
So it is my desire for you also
Tak więc moim pragnieniem również jest,
that the light of God will illuminate your imagination every day more.
aby światło Boże rozświetlało Twoją wyobraźnię każdego dnia.
There are so many people who have asked me, what can they finally do to receive their healing or prosperity or provision?
Jest tak wiele osób, które pytały mnie, co mogą wreszcie zrobić, aby otrzymać uzdrowienie, dobrobyt lub zaopatrzenie.
They pray for God to heal them and nothing happens.
Modlą się, by Bóg ich uzdrowił i nic się nie dzieje.
They pray for God to provide for them and nothing happens.
Modlą się, by Bóg zapewnił im dobrobyt i nic się nie dzieje.
But they still see themselves sick and poor.
Ale nadal widzą siebie jako chorych i biednych.
I tell them, you cannot see yourself in your own heart with your imagination sick and poor and then hope that you experience the healing or the provision.
Mówię im, nie możesz widzieć siebie w swoim własnym sercu, w swojej wyobraźni jako chorego i biednego, a potem mieć nadzieję, że doświadczysz uzdrowienia lub zaopatrzenia.
We need God's light to constantly flood the heart and the imagination that we have.
Potrzebujemy Bożego światła, by nieustannie zalewało nasze serce i wyobraźnię.
It's a God-given gift. Don't waste it.
To Boży dar, nie zmarnuj go.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.